Herzlich willkommen, ich bin die Müjgan, bin bei der Firma AL-KO Fahrzeugtechnik im Produktmanagement tätig.
Witam serdecznie, mam na imię Mujern, pracuję w firmie AL-KO w segmencie techniki pojazdowej w dziale zarządzania produktem.
Heute möchten wir Ihnen etwas ganz Besonderes vorstellen.
Dzisiaj chcielibyśmy przedstawić Państwu coś wyjątkowego. Dlaczego podjęliśmy takie wyzwanie w AL-KO Technika Pojazdowa?
Warum haben wir uns als AL-KO Fahrzeugtechnik damit befasst? Aufgrund der gestiegenen CO2-Ausstoße und der innerstädtischen Fahrverbote war der Anreiz nach alternativen Logistikkonzepten der Treiber.
Wzrost emisji CO2 i zakazy jazdy w miastach wymusiło stworzenie alternatywnych koncepcji logistycznych.
Wir haben uns als Anhängerkomponentenhersteller unsere Expertise genutzt und ein neues Chassiskonzept kreiert.
Jako producent komponentów do produkcji przyczep wykorzystaliśmy naszą wiedzę i stworzyliśmy nową koncepcję podwozia.
Unser modulares Chassis bietet unseren Kunden, beispielsweise Cargo-Bike-Herstellern, die Möglichkeit, nochmal ihr Angebot zu erweitern.
Nasze modułowe podwozie oferuje naszym klientom, takim jak producenci rowerów towarowych, możliwość rozszerzenia swojej oferty.
Durch unsere Komponenten ermöglichen Langlebigkeit und auch entsprechend eine hohe Qualität durch unsere gummigefederten Achsen.
Nasze komponenty zapewniają długą żywotność i odpowiednio wysoką jakość. Jest to możliwe dzięki osiom z elastycznymi wałkami gumowymi.
Weiter geht's mit den technischen Details, welche unser Konstrukteur Harald Spiegler erläutert.
Szczegóły techniczne wyjaśni nam nasz inżynier projektu Herald Spiegler.
Hallo, ich bin Harald, Konstrukteur bei der AL-KO Fahrzeugtechnik im Bereich Anhängerkomponenten.
Witam, mam na imię Herald, jestem inżynierem projektantem w AL-KO Technika Pojazdowa w dziale komponentów do produkcji przyczep.
Ich möchte euch heute die beiden Varianten kurz vorstellen.
Chciałbym dziś pokrótce przedstawić dwa warianty podwozi.
Wir haben zwei Varianten, einen Einachser mit Starrdeichsel und einen Zweiachser mit Lenkachse.
Przyczepę jednoosiową ze sztywnym dyszlem i przyczepę dwuosiową z osią skrętną.
Uns war wichtig, die Sicherheit und den Komfort der großen Anhänger auf den kleinen Bereich zu übertragen.
Było dla nas ważne, aby przenieść bezpieczeństwo i komfort z dużych przyczep do mniejszych serii produktów.
Deshalb haben beide trommelgebremste Hinterachsen, eine Auffahreinrichtung und eine Feststellbremse.
Dlatego oba podwozia wyposażone są w hamulec bębnowy w tylnej osi i urządzenie najazdowe wraz z hamulcem postojowym.
Die vier Räder sichern dabei eine ebene Ladefläche.
Cztery koła zapewniają równą powierzchnię ładunkową.
Über die Lenkachse
Oś skrętna pozwala uzyskać promień skrętu wynoszący niecałe 4 metry.
kann ein Wendekreis von knapp 4 Metern erreicht werden. Als Zugfahrzeug können mehrspurige Lastenfahrräder mit einer entsprechenden Anhängelast verwendet werden.
Wielośladowe rowery towarowe z odpowiednim obciążeniem przyczepy mogą być używane jako pojazdy holownicze.
Der Einachser kann bei einem Eigengewicht von 50 Kilo bis zu 200 Kilo tragen.
Przyczepa jednoosiowa może przewozić do 200 kg przy masie własnej wynoszącej 50 kg.
Durch die starre Deichsel ist er besonders wendig und kann einfach rangiert werden.
Sztywny dyszel sprawia, że jest ona wyjątkowo zwrotna i łatwa w manewrowaniu.
Mit einer Klemmschelle kann ein Stützfuß oder Stützrad angebracht werden zum sicheren Abstellen.
Nogę podporową lub koło podporowe można przymocować za pomocą zacisku. W celu bezpiecznego parkowania dla klas pojazdów L2E, L6E i L7E oferujemy również do przyczepy urządzenie najazdowe z homologacją typu ECE.
Für die Fahrzeugklassen L2E, L6E und L7E bieten wir für diesen Anhänger auch eine Auffahreinrichtung mit Typgenehmigung nach ECE an. Das Thema Sicherheit ist für AL-KO ganz wichtig.
Bezpieczeństwo jest dla nas bardzo ważne.
Deshalb haben wir für beide Modelle eine Auffahreinrichtung konstruiert und gebaut.
Dlatego zaprojektowaliśmy i zbudowaliśmy urządzenie najazdowe dla obu modeli. Absorbuje ono uderzenie w trakcie najeżdżania występujące podczas hamowania i uruchamia hamulce przyczepy, gdy na przykład zjeżdżasz ze wzniesienia pojazdem ciągnącym i hamujesz.
Diese dämpft den Auflaufstoß, der beim Bremsen entsteht, und zieht die Bremsen des Anhängers an. Wenn ihr mit eurem Zugfahrzeug einen Berg runterfahrt und bremst, können mit dieser Auflaufeinrichtung 300 Kilo sicher abgebremst werden und bringen den Anhänger zum Stillstand.
Dzięki urządzeniu najazdowemu możemy bezpiecznie wyhamować przyczepę o masie 300 kg.
Zum sicheren Abstellen haben wir eine Feststellbremse mit Totpunktmechanik verbaut.
Zainstalowaliśmy również hamulec postojowy z mechanizmem tak zwanego martwego punktu.
Damit kann der Anhänger auch am Hang sicher abgestellt werden und ein sicheres Be- und Entladen ist möglich.
Dzięki niemu możemy bezpiecznie zaparkować przyczepę również na pochyłości, umożliwiając bezpieczny załadunek i rozładunek.
Die speziell entwickelte Feststellbremse ist natürlich auch im Einachser dabei.
Specjalnie opracowany hamulec postojowy jest dostępny także w przyczepach jednoosiowych.
Da wir die meisten Komponenten, die hier drin verbaut sind, bei uns im KETZ fertigen, sind wir hochflexibel, können die Rahmenteile in ihrer Länge und in ihrer Breite anpassen und so Kunden individuelle Aufbauten generieren.
Większość komponentów jest montowanych w koc, dzięki temu jesteśmy bardzo elastyczni. Możemy dostosować długość i szerokość części ramy, a tym samym stworzyć niestandardowe podwozia. Oczywiście dotyczy to obu wariantów.
Gilt natürlich für beide Varianten hier.
Tutaj hamulec postojowy można elastycznie zamocować za pomocą przewodu hamulcowego z linką.
Durch die Bremsleitung mit Seilzug kann die Feststellbremse flexibel angebracht werden.
Oznacza to, że można go zamocować nie tylko z przodu, ale również i z boku, jeśli tylko klient sobie tego życzy.
Das heißt, nicht nur hier vorne, wir können sie auch, wenn der Kunde es wünscht, an der Seite anbringen. Wie bei AL-KO bewährt, haben wir eine Gummifederachse verbaut.
Jak zostało to wypróbowane i przetestowane w AL-KO, podwozie wyposażyliśmy w osie z elastycznymi wałkami skrętnymi.
Dadurch ist jedes Rad einzeln aufgehängt
Oznacza to, że każde koło jest amortyzowane niezależnie.
und federt individuell ab. Gemeinsam mit den lufterfüllten Rädern erhalten wir dadurch den bestmöglichen Federkomfort.
Wraz z kołami pneumatycznymi podwozie daje nam najlepszy możliwy komfort zawieszenia.